Hejo, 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 z tej strony Aleksaa i witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale w zerowym vlogmasie. Tak, słuchajcie, zaczynamy vlogmaski! I w tym zerowym vlogmasie przedstawię Wam wszystkie kalendarze adwentowe, które zbierałam przez ostatnie 3 miesiące. Tak, przez ostatnie 3 miesiące szukałam po internetach kalendarzy, kupowałam, wszystko obmyślałam i mam ich naprawdę mega, mega dużo w tym roku. Waszym zadaniem będzie wszystko policzyć i napisać potem na końcu w komentarzu, ile ich wszystkich jest, bo ja serio ich sama nie liczyłam i nie mam pojęcia, ile tego jest. I dajcie koniecznie znać, czy cieszycie się tak jak ja, że zaczynamy te vlogmaski! I będą codziennie filmy do 24 grudnia, a kto wie, może i je przedłużymy. Zobaczymy, jak pójdzie. Także słuchajcie, zaczynamy! Dobra, ale zanim przejdziemy do kalendarzy, chciałabym Wam tylko pokazać paczuszkę, która do mnie ostatnio przyszła. Jest ona z marki GLOV, słuchajcie. Marka GLOV przysłała mi kilka produktów do testów i już uwaga, pokazuję Wam, co tutaj się znajduje. Na początku widzimy dwa ciasteczka. Jedno jest z imieniem Dila, niestety się trochę pokruszyło, pewnie w wysyłce, a drugie z napisem GLOV, czyli z nazwą marki. I tutaj ukazują nam się już docelowe produkty. Marka GLOV jest chyba najbardziej znana z tego, że ma te słynne rękawice wielokrotnego użytku do demakijażu i do oczyszczania twarzy. I jak wiecie, my koniary jesteśmy bardzo narażone na zanieczyszczenie twarzy, szczególnie przebywając w stajni. Kurz, brud, wszystkie zanieczyszczenia ze stajni osadzają nam się na twarzy, co może prowadzić do trądziku. W moim przypadku akurat tak jest, mam problem z trądzikiem i każdy o tym wie. I tutaj jest taka oto rękawica, którą zakłada się na dłoń. Nalewa się tam tylko i wyłącznie ciepłej wody z kranu, nic więcej nie jest potrzebne. I ta rękawica ma nie tylko nam zmyć cały makijaż dokładnie, ale i głęboko oczyścić twarz. Nawet jak ja się nie maluję do stajni, to z chęcią przetestuję tę rękawicę, czyszcząc po prostu po stajni codziennie nią twarz samą wodą, aby usunąć wszelkie zanieczystości i zobaczyć, czy po prostu poprawi mi się kondycja skóry i również trądzik właśnie po regularnym czyszczeniu tą rękawicą. Żywotność rękawicy to jest 3 miesiące, także przez 3 miesiące możemy ją regularnie używać i dopiero potem będzie do wymiany. Oczywiście trzeba ją czyścić po każdym użytkowaniu i do tego mamy taki oto specjalny produkt, dzięki któremu w szybki sposób wyczyścimy rękawicę z brudu, z makijażu i z tego brudu, co był na twarzy.
Następnie mamy taki zestaw do pielęgnacji ust i uważam, że jest to super produkt też na zimę. Ja ogólnie teraz mam straszny problem z ustami, tego typu, że jak jest zimno na dworze, a ja cały dzień przesiaduję w stajni, to strasznie mnie bolą, pękają, schodzi taka brzydka skóra z nich, muszę je non-stop nawilżać. No ogólnie są bardzo, bardzo nieprzyjemne. Ja często też po prostu oblizuję usta albo zagryzam, jeżdżąc konno i przez to, że jest mróz na dworze, one jeszcze bardziej się po prostu niszczą. I tutaj mamy dwa produkty właśnie do pielęgnacji ust i pierwszy z nich to jest też taka mini rękawica, którą zakłada się na palce i ona służy do delikatnego peelingu ust. O, tak ona wygląda. Jest taka o wiele bardziej szorstka niż ta rękawica do czyszczenia twarzy. I ona spowoduje, że cały ten martwy, brzydki naskórek zostanie ładnie zdjęty, usta zostaną wygładzone, lepiej ukrwione i to może właśnie nam pomóc przetrwać zimę. I po takim peelingu tą rękawicą nakładamy masełko, które mam tutaj i jest to specjalne masełko nawilżające usta, poprawiające kondycję ust. Także zobaczymy, będę wszystko testować, będę Wam dawać znać. W opisie macie oczywiście link do strony GLOV, gdzie możecie wszystko sobie zobaczyć, a ja mam dla Was kodzik rabatowy Aleksandra20 na 20% zniżki na wszystko właśnie w marce GLOV. Także serdecznie zapraszam do obejrzenia produktów, a my już teraz zaczynamy! Dobra, tutaj zrobiłam sobie taką mini ściągę, aby Wam powiedzieć od razu, ile każdy kalendarz kosztował i potem zrobimy też takie podsumowanie, ile łącznie wydałam na nie wszystkie. No i zaczynamy, słuchajcie. Pierwszy kalendarz, który tutaj mam, składa się z takich papierowych toreb i wszystkie te papierowe torby, co tu widzicie, to jest kalendarz z jednej marki. Jest on ze sklepu Elfab, tak, Elfab. I tam były różne opcje do wyboru. Ja wybrałam tą najdroższą, że wartość kalendarza, wartość produktów w tym kalendarzu to jest 1000 zł, ale on kosztował 700 i jakby 3 stówki były zniżki na produkty.
Co? On kosztował 700?
No.
Ja pierdolę.
<laughs> Niektóre torby są naprawdę ogromne. Ogólnie cały karton, który przyjechał z tym kalendarzem, był mega ciężki, także Jestem mega, mega, mega ciekawa, co w tym kalendarzu będzie. Nic nie widać, wszystko jest mega pospinane zszywaczem, także nic nie można było tam zajrzeć, co jest w środku. Pakunki niektóre są naprawdę, tak jak widzicie, ogromne, ciężkie, więc myślę, że akurat ten kalendarz nas bardzo, ale to bardzo miło zaskoczy. I jeszcze raz powiem, że on kosztował 700. Idziemy dalej i mam tutaj trzy kalendarze, które dostałam od moich widzów na Kawaliadzie w Warszawie, za co bardzo, bardzo dziękuję. I tutaj jest pierwszy z nich, pięknie spakowany w taką folię. Dużo pudełeczek jest dookoła, w środku też są jakieś prezenciki, także oczywiście będziemy otwierać. Kolejny od widza jest w takim oto pudełeczku i po otwarciu tego kartonika widzimy pełno paczuszek. Ładnie pachną nawet. Zobaczymy, co tam będzie, też jestem mega ciekawa. I jeszcze jeden kalendarz od widza zrobiony własnoręcznie w tej oto torbie. Również mamy mnóstwo pakuneczków w środku, także będziemy otwierać razem z tymi kalendarzami wszystkimi. Oczywiście nie mogło zabraknąć kalendarza z Lincolna. Jest już z nami trzeci rok. W sumie mogę się spodziewać, że niczym nas nie zaskoczy i będą takie same ciasteczka dla koni jak co roku i w każdym okienku będzie to samo, jednak tradycja musiała być i Lincoln również musiał być. I w tym roku on kosztował 55 zł. I mówię ceny bez wysyłek, więc z wysyłkami każdy kalendarz jeszcze wyszedł trochę drożej, ale mówię bez wysyłek. Także mamy Lincolna. I oczywiście cudowne Horse Cookies, który urozmaica nam święta pysznymi, zdrowymi smaczkami. Niestety w tym roku tylko Primcia je będzie mogła dostawać, ponieważ pewnie w każdym smaczku jest coś z marchewki. Dila niestety nie może marchewek, ale Primci na pewno będą smakować. Sama jestem ciekawa, jakie kształty będą w tym roku. Pudełeczka jak zwykle piękne. I on kosztował w tym roku równą stówkę, z tego co kojarzę, tak, 100 zł. Mamy również Efola, który jest z nami od początku Vlogmasów, czyli już trzeci rok. W tym roku mają być nowe produkty, większość nowych produktów. Zobaczymy, czy to prawda, także już się nie mogę doczekać. Ogólnie on wygląda tak samo jak co roku, także no, z jednej strony tak, z drugiej strony tak, zupełnie identyczny jak w zeszłym roku. Co jeszcze mogę nie powiedzieć? On w tym roku kosztował 3 stówki, ale ja dostałam go właśnie od Efola w ramach współpracy, także bardzo, bardzo dziękuję. Tak, kochani, w tym roku kupiłam także kalendarz z eHorses. Jeśli pamiętacie, w zeszłym roku był taki sobie, większość okienek to były takie różne rzeczy reklamowe, różnych marek, próbki, więc takie... Ale zobaczymy, jak będzie w tym roku. Dałam mu jeszcze jedną <laughs> szansę. W ogóle wydaje mi się, że jest trochę większy niż w zeszłym roku, ale nie wiem, może mi się tylko wydaje. Na pewno jest bardzo ciężki, więc może prezenty w tym roku też będą ciężkie i fajne. I on kosztował 130 euro, był zamawiany z Niemiec i to w przeliczeniu wyszło jakieś 600 zł, plus oczywiście wysyłka. Wielka nowość w tym roku, a mianowicie pierwszy kalendarz z marki Overhorse. Zrobili go w tym roku po raz pierwszy i ja również mam go w tym roku po raz pierwszy. Zobaczymy, ogólnie z tyłu jest pokazane, co w tym kalendarzu jest, jednak ja nie patrzyłam, nie chcę sobie spoilerować. Ogólnie będą to miniaturki ich wszystkich produktów, takich najlepszych, topowych. Także zobaczymy, jestem go mega, mega ciekawa. Nie patrzę z tyłu. Kalendarz kosztuje 299 zł. Tego również otrzymałam w ramach współpracy. Jednak mam informację, że kalendarze są jeszcze dostępne i możecie je zakupić. I mam na nie kod kalendarz Aleksaa, który daje Wam 5% zniżki i darmową wysyłkę. Także kto jeszcze się w niego nie zaopatrzył, to może sobie go sprawić na święta. No tak jak mówiłam, ja jestem go bardzo ciekawa, ponieważ jest to pierwszy kalendarz tej marki. Coś, na co pewnie większość osób czeka. Nasza wielka perełka, która jest z nami co roku, czyli kalendarz z Horse Branda. No, co roku pozytywnie zaskakuje, produkty są tam naprawdę bardzo fajne, można spotkać takie marki jak nawet Eskadron, także no, uważam, że mega spoko. W tym roku jest ogromny, w pięknym fioletowym kolorze ze złotymi ozdobami, ze złotymi numerkami. Jest mega, mega ładny. Numer 24 jest w tym roku bardzo, bardzo duży i jest on z tyłu, z drugiej strony, także ciekawe, co to będzie. Kalendarz z Horse Branda kosztował 170 euro, czyli w przeliczeniu 800 zł, coś koło tego, i również był sprowadzany z Niemiec. Także zobaczymy, czym nas zaskoczy w tym roku. Zapewne zastanawiacie się jednak, co to za wielki kalendarz jest za mną, co to za wielkie pudła kolorowe. I słuchajcie, jest to kalendarz, który stworzyłam wraz z Matim i z markami, z którymi współpracuję. Różowy papier to są prezenty dla mnie, a czarny papier to są prezenty dla Matiego. Będziemy go otwierać na zmianę, natomiast papier w Harry'ego Pottera są to prezenty wspólne dla nas. I tak, my stworzyliśmy ten kalendarz wspólnie z Matim, czyli produkty dla mnie kupował Mati, produkty dla Matiego kupowałam ja, ale też część prezentów przyszło właśnie od marek, z którymi współpracujemy, między innymi z Horse & Pony, z Silvera, z JD Attack i są to produkty niespodzianki dla nas. My nie wiemy, co tam jest, to są no serio niespodzianki świąteczne od firm, także jestem strasznie podekscytowana tym kalendarzem, bo no będzie tak super, jak będziemy otwierać na zmianę z Matim i coś będzie i dla Matiego, i dla mnie, także Mega, mega, mega się tym jaram. Nie wiem, ile on kosztował, bo w sumie no, nie wiem, co jest w tym kalendarzu, także nie mogę podliczyć jego wartości, ale na pewno będzie bardzo fajnie. Teraz przechodzimy do kalendarzy ze słodyczami, których również nie mogło zabraknąć. Te dwa kalendarze również dostaliśmy od widzów na Cavaliadzie. Jest to kalendarz z Milki i kalendarz z minionkami. Tutaj jest nawet napisane od Maci dla Aleksy i Matiego miłych vlogmasów. Także bardzo, bardzo dziękujemy. Natomiast te kalendarze kupiliśmy ostatnio w Biedronce na promocji. Drugi kalendarz był za 50%. Kupiliśmy taki ogromny z Lindta. On ma chyba metr, nie? Założyłam metr? Metr długości i w nim będą wszystkie topowe cukierki z Lindta, więc super. Kosztował 80 zł, trochę kosztował, ale no cóż. Następnie mamy taki piękny kalendarz z Kinderka, w zeszłym roku chyba też był, tym razem w kształcie takiego Mikołaja, który wchodzi do komina i również będą tam w środku różne cukierki, w każdym okienku coś innego. Tutaj mamy taki domek z Wedla, chyba z Wedla nie mieliśmy kalendarza w zeszłym roku, ale nie pamiętam, kojarzy mi się, że nie. Zobaczymy, co tu będzie, może nas też fajnie zaskoczy jak Kinder czy Milka. I jeszcze jeden kalendarz mam z Milki, też z Biedronki, z różnymi czekoladkami. Także to już chyba wszystkie. Bardzo, bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że w tym roku kalendarze Wam się mega podobają. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, ile ich naliczyliście. I już słuchajcie, od jutra lecimy z pierwszym vlogmasem. Codziennie na kanale o 16 będzie vlogmas.
Albo trochę później.
Codziennie o 16 już ja Matiego dopilnuję, abyście nie musieli za długo czekać. Także koniecznie zasubskrybujcie kanał, abyście na pewno byli na bieżąco i włączcie dzwoneczek, aby Wam o tych vlogmasach YouTube przypominał. Ja się teraz z Wami żegnam, wysyłam buziaczki i do zobaczenia jutro i pojutrze i do 24 grudnia. Pa!